Kiedy ludzie już zaczynają łapać, że e, są kreatorami swojego życia i że to wszystko, co mają wkoło, wykreowali sami e, i że e, mogą to zmienić, zaczynają szukać drogi. A którędy droga do transformacji? E, przez wszystkie Twoje niewygody życiowe, przez wszystkie turbulencje, przez wszystkie sytuacje, w których strzelają Ci emocje. Emocje są cudownym wskaźnikiem, cudownym drogowskazem, że hej, coś się dzieje, coś narusza mój system wartości, albo mój system wartości, czy moje granice są ustawione błędnie, niepotrzebnie aż tak uszczelnione na przykład. Może można je uelastycznić. Każda niewygoda w Twoim życiu, każda turbulencja to jest zachęta do tego, żeby zobaczyć, co tu mogę wykreować nowego i pięknego. Turbulencje się zdarzają, bo to jest planeta Ziemia i one są naturalną rzeczą w Twoim życiu. Pamiętaj o tym.